Czy wiesz, że martwienie się to wysyłanie martwej energii? Czy tego właśnie chcesz dla siebie? Czy taką właśnie energię chcesz wysyłać swoim najbliższym, kiedy się o nich martwisz? Czy wiesz, jakie emocje za tym stoją i jakie lęki są do tego przyklejone? Na te wszystkie odpowiedzi przyjdzie czas w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten temat z Tobą rezonuje, zapraszam. Menadżer z sercem jest dla Ciebie, bo dotyczy emocji, zarówno w biznesie, jak i w życiu. Biznes to ludzie, a ludzie to emocje. Ja nazywam się Tatiana Galińska i w tym programie pomogę Ci stać się mamadżerem, czyli wyrozumiałym i życzliwym ekspertem, który jednocześnie nie niańczy innych. Bo każdy z nas jest menadżerem swoich emocji. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Dzisiaj poruszę ważny temat, bowiem zdecydowana większość moich klientów, którzy przychodzą do mnie do tak zwanej pracy własnej z potrzebą znalezienia spokoju wewnętrznego, mówią o scenariuszach w swojej głowie, o zamartwianiu się. A prawda jest taka, że dopóki dopadają nas scenariusze, myśli automatyczne, może czasem czarnowidzenie, to nigdy w takim stanie nie osiągniemy spokoju wewnętrznego. Temat ten również jest bardzo bliski mojemu sercu, ponieważ ja przez długi czas niosłam w sobie bardzo mocny, silny program martwienia się nie tylko o siebie, ale także o innych. W tym odcinku będzie nie tylko o martwej energii, którą wysyłamy. Będzie też o tym, ile emocji, które mamy w sobie, które niesiemy, nie należą do nas. Powiem też kilka ważnych zdań na temat pamięci komórkowej, a na koniec, jak zawsze, podam przykład z życia. I w dzisiejszym odcinku będzie to mój bardzo, bardzo osobisty przykład. Od czego warto zacząć rozmyślania i rozważania na temat zamartwienia się? Najlepiej od przykładu ćwiczenia. Chciałam zaprosić Cię teraz na bardzo proste ćwiczenie i jak to zawsze u mnie zapytam Cię o nawyk. Jak to jest u Ciebie, kiedy zamkniesz oczy i wizualizujesz sobie jakąś sytuację, coś, co masz zrobić, albo próbujesz sobie wyobrazić jakieś kolejne kroki, które masz podjąć? To co w pierwszej chwili do Ciebie przychodzi? Jakie myśli Ci towarzyszą? Czy raczej jako pierwsze wjeżdżają myśli: o, jak się cieszę, będzie fajnie, już to widzę tak i tak. Czyli może to być myśl i emocja albo bardzo taka obiektywna, albo wręcz bardzo radosna i wesoła.
No albo może być tak, że w tej właśnie dokładnie samej sytuacji pierwsze myśli, które ci wjeżdżają, to są myśli: o matko, ale jak to będzie? Jezus, ale czy to się uda? I scenariusz pod tytułem pojawiają mi się teraz kolejne przeszkody. Więc jak to jest u ciebie? Będąc w takiej bardzo totalnej szczerości, odpowiedz sobie, które częściej wjeżdżają. Bo to jest punkt wyjścia. To, co ja bardzo często podkreślam, kiedy zaczniemy sobie uświadamiać, jakie mamy schematy, jak właśnie z poziomu autopilota działamy, jakie są nasze nawyki myślowe, bo to nasze nawyki myślowe leżą u podstaw naszego funkcjonowania w tym świecie, tym będzie nam łatwiej i szybciej dokonać remontu, czyli wywalić to, co stare i niepotrzebne, a w to miejsce wpuścić nowe, świeże i efektywne. Pozwólcie, że na chwileczkę zacznę od końca, <laughs> czyli po czym ja poznałam, że zaimplementowałam to u siebie, czyli zauważyłam, że zmienił mi się mój sposób myślenia. I powiem Wam szczerze, że nagrywając ten odcinek, właśnie ta sytuacja przyszła mi do głowy jako pierwsza. Ponieważ, i zaraz to będę rozwijać, miałam w sobie tendencję do czarnowictwa i chociaż będąc coachem i mentorem bardzo świadomie to kontrolowałam, to oczywiście zajmowało mi to dużo czasu i energii, natomiast no, one tam siedziały we mnie, te myśli, i jakiś czas temu zaczęłam bardzo, ale to bardzo świadomie właśnie z tym pracować i to uwolniłam. No i teraz wracam do mojego pytania, po czym ja poznałam, że to zaimplementowałam. Właśnie po tym, że kiedy moja córka brała rower i mówiła: mamo, idę na rower z chłopakami, to pierwsza myśl, która mi wjeżdżała, to była taka myśl: o jak fajnie spędzi czas na świeżym powietrzu i fajnie, że nareszcie ma tutaj na tej naszej wsi jakichś fajnych kolegów. Ale kiedyś było inaczej. Jakiś czas temu mojej właściwie z jednej strony radości, no temu, że córka idzie na rower, jednak towarzyszyły myśli: Jezus, ale żeby jej się nic nie stało tam na tym rowerze, bo że ta ulica jest taka ruchliwa i w ogóle, żeby tylko o kasku nie zapomniała. Czyli to jest wysyłanie samemu sobie i mojej córce obciążającej, ciemnej, ciężkiej energii zamartwiania się, zupełnie niepotrzebnej. I to był początek, to był ten moment, kiedy ja sobie uświadomiłam, o, czyli coś się zmieniło. No dobrze, kochani, to zacznijmy może od tego, skąd się to bierze, bo mówiłam, że mamy dużo emocji i lęków, które są przyklejone do zamartwiania się i też dużo nie należy do nas.
Po pierwsze, wiele badań, nie tylko już psychobiologia, ale również medycyna akademicka pokazuje nam i mówi oficjalnie, że w pamięci komórkowej niesiemy przekaz zapisanych emocji do trzech pokoleń wstecz. Co to znaczy? Gdybyśmy to mieli zobrazować bardzo, bardzo prostym przykładem, w jednej z książek, którą znalazłam, nie pamiętam teraz tytułu tej książki, znalazłam grafikę, która pięknie pokazuje, w jaki sposób w pamięci komórkowej zostają zapisane te emocje. Wygląda to tak, jakbyście sobie teraz wyobrazili, bo dotyczy to dokładnie każdego z nas. Bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy jesteś młody, w średnim wieku, czy stary, jaką funkcję pełnisz, to w ogóle nie ma znaczenia, bo akurat jeśli chodzi o tą epigenetykę i psychobiologię, to jest dokładnie dla każdego tak samo. Wyobraź sobie teraz, że twoja babcia, tak jak i moja babcia, kiedyś była w ciąży z twoją mamą. Chciałabym, żebyś teraz zobaczył i zobaczyła właśnie ten obrazek. Twoja babcia jest w ciąży z twoją mamą. I jak wyobrazisz sobie, że w piątym miesiącu tej właśnie ciąży, w ciele twojej mamy, która miała wtedy pięć miesięcy, powstawały pierwsze zarodki twoich komórek, to masz odpowiedź na to, skąd się bierze zapis, który niesiemy w pamięci komórkowej. Więc tak bardzo ważne jest, co odczuwa kobieta, jakie okoliczności i emocje jej towarzyszą wtedy, kiedy jest w ciąży. Oczywiście też z punktu widzenia psychobiologii bierze się ten okres wcześniejszy, czyli te dziewięć miesięcy przed zajściem w ciąży, ale gdybyśmy się skupili na samej ciąży, to zwróćcie uwagę, ile emocji mogła nieść babcia, które miała w sobie. Dodatkowo te emocje czuła nasza mama i dlatego my, przychodząc na świat, już w pamięci komórkowej mamy zapisane pewne rzeczy. I medycyna akademicka już mówi o tym otwarcie. Dlatego wiele razy, jak pracuję z moimi klientami i sama przede wszystkim tego doświadczyłam, wiedziałam, że poziom lęków, które niosę, poziom smutku, obawy, martwienia się jest tak bardzo nieadekwatny do mojego życia. No bo przecież jestem wykształconą, świadomą kobietą. Osiągnęłam zawodowo bardzo dużo. Pracuję z jednej strony z podświadomością. W samorozwojowej pracy, którą zajmuję się od piętnastu lat, naprawdę zgłębiłam bardzo dużo. Cały czas chodzę na szkolenia, a jednak gdzieś z tyłu ciągle towarzyszyły mi jakieś nieadekwatne do sytuacji lęki. Zatem zaczęłam w tym grzebać i zastanawiać się, jak to jest. Pracując z moją mentorką, zdobyłam dużo, dużo wiedzy właśnie do tego, jak sięgać do, do świadomości, co się zadziało w moim dzieciństwie, co się zadziało w życiu mojej mamy, czy taty, czy w ogóle rodziców i to mnie obciąża w jakiś sposób. I to wiele razy, moi drodzy, jest bardzo duży klucz do tego, żeby sobie uświadomić, że to, co ja czuję, ten poziom emocji, który niosę, w dużej mierze nie należy do mnie.
Jest wiele narzędzi i technik, które pozwalają nam oddać te emocje, uwolnić je przede wszystkim. Dzisiaj nie będzie o nich. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na sesje indywidualne. Ja to robię każdego dnia. A robię to tylko dlatego, że sama skorzystałam z tych technik i uwolniłam swoje lęki, które nie były moje. W przykładzie na końcu będę o tym mówić, rozwinę to. Natomiast pamiętajmy, na chwilę sięgnięcie i przyjrzenie się swojemu dzieciństwu, temu, jak być może nasza mama funkcjonowała, co się działo, jakie były okoliczności, kiedy była w ciąży, a może co się działo, kiedy babcia była w ciąży. Nie zawsze mamy możliwość sięgnięcia do tych informacji, ale często jest tak, że coś tam słyszymy. Samo uświadomienie sobie może nam już pomóc rozpocząć puszczanie tego programu. No i właśnie, no i co takiego się dzieje, kiedy na chwilę sięgamy do naszej przeszłości? Nasza podświadomość w pewnym momencie pozwala nam przypomnieć sobie te rzeczy, których nie pamiętaliśmy. Nasza podświadomość, mówię chyba o tym w każdym odcinku, a jeśli nie, to w prawie każdym. I tutaj powiem również, że nasza podświadomość naprawdę jest niesamowitym narzędziem, bo pamiętajmy, że steruje dwoma kluczowymi funkcjami naszego życia: oddychaniem i biciem serca. Więc jeżeli podświadomość ma patent nasz na przetrwanie, na przeżycie i mówi ci, żyjesz i po co ci zmiana, to ty możesz tym zarządzić i powiedzieć, tak, żyję, świetnie się z tym mam, ale chcę żyć w innych jakościach. I jak zaczynasz powoli się przyglądać emocjom, powoli rozumieć to, co mogło mieć wpływ i to rozumienie przynosi niezwykłe uwolnienie, to twoja podświadomość jest w takim stanie, aha, okej, czyli u niej czy u niego widzę pewien poziom gotowości, to pozwalam to puszczać, pozwalam mu czy jej pójść dalej. Czyli zaczynam mieć dostęp do tego, co było schowane, czego nie pamiętałam. Być może były, tak jak mówiłam wiele razy, takie programy w mojej głowie i w moim życiu, których ja nie mogłam zrozumieć i unieść, dlatego w dzieciństwie czy we wczesnej młodości zostały zepchnięte do podświadomości. Wrócę do tego zdania, które często powtarzam, że czasami spotkanie się z tym, co było w dzieciństwie, albo z tym, co się wydarzyło, z jakąś jedną konkretną sytuacją, czasami traumatyczną, może być bolesne. Ale ta bolesność często jest jednorazowa. Za to pozwala nam świadomie wyjść z cierpienia, a cierpienie jest już opcją.
Też o tym często powtarzam. Dla mnie to jest taka mantra. Ból może być jednorazowy, cierpienie jest opcją. Więc jeśli masz wybór, to nie wybieraj cierpienia. Pozwólcie zatem, że podam mój przykład. Mój przykład bardzo osobisty, kiedy ja zrozumiałam, skąd wzięły się u mnie lęki, które nie były moje, bo były bardzo nieadekwatne do, do sytuacji życiowych. A zaczęło się to właśnie od samego faktu, kiedy zaczęłam grzebać i bardzo świadomie rozumieć, co się wydarzyło w życiu mojej mamy i jak zostałam zaprogramowana. Moja mama urodziła przede mną, cztery lata przede mną, córkę. I ta córka zmarła. Ta córka zmarła w tym samym dniu, w którym się urodziła. Dodatkowo miała też tak na imię jak ja. I teraz wyobraźcie sobie, co się dzieje, jaki stan emocjonalny ma kobieta, która straci dziecko. To jest ciężar nie do udźwignięcia. Ja oczywiście długie lata tego nie rozumiałam, bo moja mama też nie dożyła tej żałoby, moja mama też mało o tym mówiła. Natomiast kiedy ja jako osoba dorosła zaczęłam się temu przyglądać, rozumieć całą tą sytuację przez pryzmat wiedzy ustawień systemowych, fizyki kwantowej i wszelkich innych nauk, to dotarło to do mnie, w jakim stanie emocjonalnym moja mama była w drugiej ciąży, czyli ze mną. Poziom lęku o to, że mogę stracić to dziecko, że być może ono się, coś się wydarzy, że może ono się urodzi chore i umrze, był olbrzymi, olbrzymi. I jeżeli kobieta jest w ciąży z takimi emocjami, po nieprzepracowanej też żałobie i stracie pierwszego dziecka, to zobaczcie, jakie, jaki ocean ciężkich, smutnych emocji towarzyszy takiej kobiecie i przelewa je ona, oczywiście nieświadomie, bo przecież moja mama nie <laughs> robiła tego celowo, na dziecko, które nosi pod swoim sercem. To jest <laughs> coś niesamowitego. I z jednej strony jest radość taka wielka, no jestem w ciąży, wszystko się fajnie rozwija, ale pod spodem jest cały ocean lęków, smutków, które ci się przypominają z poprzedniej ciąży i nagle rodzi się drugie dziecko, jest zdrowe, wszystko jest okej, ale ty z tymi lękami zostajesz, czy czasem się mu coś nie stanie. I ja pamiętam czasami z dzieciństwa, moja mama mówi, że, mówiła, że miała takie sny i to były właśnie też te bardzo mocne stany lękowe, że ktoś mnie porwał, że miała taki sen, że poszła na spacer ze mną i ten wózeczek, w którym ja byłam, ktoś porwał. Dużo tego wszystkiego było, naprawdę dużo. I kiedy ja zaczęłam sobie to uświadamiać, kiedy zaczęłam, kiedy zaczęło do mnie docierać, w jakim stanie emocjonalnym była moja mama, kiedy była ze mną w ciąży, to zrozumiałam, skąd są moje lęki, że no, nie mogło być inaczej.
I wtedy bardzo świadomie, bardzo świadomie, różnymi technikami, metodami, które są bardzo naprawdę skuteczne, zaczęłam oddawać mamie jej lęki. To nie ma znaczenia, czy mama żyje, czy nie żyje. Pracuje się tą metodą dokładnie tak samo, bo te lęki są zapisane w naszej pamięci komórkowej i w naszej podświadomości. Ale pierwszym krokiem, pierwszym krokiem jest uświadomienie ich sobie. Kiedy zaczęłam je uwalniać, poziom moich lęków stopniowo malał, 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 aż przeszedł do stanu neutralnego, aż w ostateczności, kiedy to zostało zaimplementowane i wypuszczone, przestałam je odczuwać. I może jest teraz tak, że przez chwilkę, przez minutkę, może pół, coś mi się gdzieś odpali, ale bardzo szybko wracam do neutralnego stanu, który jest moim nowym, nowym stanem. Zatem, kochani, podsumowując, jeżeli chcemy zmienić coś w naszym życiu, jeżeli chcemy inaczej funkcjonować, kiedy będziemy dążyć do mm, zmiany naszej tożsamości, to pierwszym krokiem zawsze będzie to, żeby mieć świadomość i gotowość, że chcę się z tym spotkać. Że chwilowe pogrzebanie i zanurzenie się w tym, co było w dzieciństwie, może być niezwykle uwalniające, bo świadomość i zrozumienie rozpoczyna ten proces zmiany i naprawy. I dopóki czegoś nie rozumiemy, dopóki się nad tym nie pochylimy, to zmiana nie przyjdzie, bo będziemy albo w zaprzeczeniu, albo w buncie, albo w złości. Natomiast kiedy dotrze to do nas, kiedy pozwolimy sobie wziąć pełną odpowiedzialność tylko za własne emocje i za własne życie, a nie za życie naszej mamy i za jej emocje, no to wtedy przychodzi ten moment, że dzieją się cuda. Mam nadzieję, że ta historia i ta opowieść w tym odcinku była dla Ciebie inspirująca. Możesz zadać sobie pytanie, czy jeżeli masz tendencję do zamartwiania się, to na ile tam w tym całym scenariuszu jesteś Ty, na ile to jest adekwatne do sytuacji, a na ile tam może być lęków albo Twojej mamy, może taty, a może też babci, albo dziadka, a może z całego rodu to idzie. To są pytania, na które warto sobie zacząć zadawać pytania i to jest początek drogi. Potem może pójść naprawdę już bardzo, bardzo szybko. Czego Wam życzę? Zawsze zadaj sobie pytanie, czy mój lęk, moje obawy są adekwatne do sytuacji. A po drugie, zadaj sobie pytanie, czy mój scenariusz, to moje przekonanie, które teraz produkuję, jest oparte na jakimś fakcie. Czy to wynika z jakiegoś obiektywnego faktu? Jeśli przyjdzie odpowiedź nie, to pamiętaj, że każdy scenariusz w Twojej głowie nie jest faktem i to powinno być dla Ciebie otrzeźwienie. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie.
I zapraszam do kolejnego odcinka. Tatiana. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Twój czas i uwagę. Możesz spotkać mnie w innych przestrzeniach, jeśli ten temat z Tobą rezonuje. Możesz czytać moje publikacje na LinkedInie z hashtagiem bez kija w tyłku. A także możesz odwiedzić moją stronę tatiana galińska kropka p l. Znajdziesz tam więcej informacji o warsztatach Menedżer z Sercem. Do zobaczenia, Tatiana.